Witamy wszystkich widzów 6PAK TV. Jesteśmy dzisiaj w Krakowie na targach Fit and Beauty i są z nami, chyba nie muszę przedstawiać, no ale <laughs> lepiej to zrobię. Sylwia Szostak i Akop Szostak. Witajcie.
Cześć, witam.
Cześć.
Dobra, więc pierwsze pytanie może do Sylwii, bo słyszałem, że masz jakieś plany startowe, tak? To prawda?
Tak, dopiero na 2016 rok.
A coś więcej powiesz? To masz już może dokładną datę upatrzoną?
Nie chcę zdradzać żadnych szczegółów, bo jeszcze nie wiem dokładnie, w której federacji wyjdę, dlatego wszystko tak naprawdę zależy od mojego trenera.
Aha, a twoim trenerem jest oczywiście Akop, tak?
<laughs> Nie inaczej.
Dobra, to teraz pytanie do Akopa. Słuchaj, kiedy powrót na scenę?
Nigdy. Ja już dawno powiedziałem, że jakby ja się przypaliłem psychicznie, nie czuję tego i szykowanie się do zawodów w moim przypadku po prostu nie miałoby sensu. Odnalazłem się powiedzmy jako trener, wróciłem do mojego pierwszego sportu, czyli do walk, tam próbuję swoich sił. Po prostu bardziej to czuję na dzień dzisiejszy. Na pewno trening taki siłowy zawsze będzie bliski mojemu sercu, ale jako zawodnik wiem, że mamy w kraju wspaniałych zawodników, którym bardzo mocno będę kibicował, no ale niestety to nie dla mnie.
No dobra, czyli dalej MMA, tak? Kiedy kolejna walka?
31 lipca na Fight Exclusive Knife podpisałem kontrakt na 2 lata, więc no, przez najbliższe 2 lata na pewno zrobię 4 walki, bo taki mam kontrakt.
Dobra, wspomniałeś, że jesteś trenerem personalnym, oczywiście każdy o tym wie. Masz jakichś podopiecznych może na kolejny sezon, na październik?
Wiesz co, ilość podopiecznych jest taka, że na dzień dzisiejszy ja już odmawiam wszystkim, nie biorę nowych osób w ogóle, więc jak najbardziej są oczywiście. Zresztą nawet wczoraj jedna zawodniczka moja startowała, dzisiaj za granicą moja druga zawodniczka startuje, więc praktycznie co weekend to jest z moich podopiecznych, to już nawet nie tylko w Polsce, ale nawet Polacy, którzy w innych miastach mieszkają, kontaktujemy się wtedy mailowo, telefonicznie, ale głównie skupiam się na kobietach ostatnio.
Dobra, a słuchaj, czy miałeś może kiedyś taki moment jako trener, że coś szło na przykład nie tak i zwątpiłeś przez chwilę w swojej umiejętności? Może chciałeś odpuścić?
Czyli wszyscy mamy takie momenty mam co jakąś chwilę, że może za mało wiem, może to jeszcze nie to, dlatego się staram się uczyć, dokształcać cały czas. Ja myślę, że to dotyczy człowieka w każdym aspekcie życiowym. Zawsze mamy jakieś wątpliwości. Po prostu trzeba przez nie próbować przejść. Jeżeli się uda, to po prostu będziemy dalej robić swoje.
Dobra, a słuchajcie, jak wszyscy wiedzą, działacie tam prężnie na Facebooku, macie naprawdę ogromną ilość lajków. Czy jesteście rozpoznawalni tak na ulicy, mieszkacie w Warszawie, ludzie was rozpoznają w takich normalnych sytuacjach, gdy jesteście gdzieś na zakupach czy w centrum handlowym?
Zdarza się, dlatego że osób aktywnych jest teraz coraz więcej, a wiadomo, że wszyscy gdzieś tam są związani z tym internetem, gdzieś próbują szukać inspiracji jakichś osób, od których mogą zaczerpnąć trochę wiedzy, także zdarza się jak najbardziej, że kogoś tam spotkamy gdzieś na mieście zawsze.
Dobra, czyli Jesteście no, dosyć sławnymi osobami, to na pewno, w tej grupie bardzo sławnymi. Przeszkadza wam to? Powiedzcie mi trochę może o tym, co się wam w tym podoba, a co przeszkadza.
Czy nie lubimy na pewno, jak ktoś wznosi nas sztucznie na wyżyny. Staramy się pozostać normalni i staramy się pozostać sobą w tym wszystkim. Czy sobie z tym jakoś radzimy, czy nie wiem, jest to dla nas fajne albo negatywne. Jest to dla nas nowość na pewno. Staramy się być, mówię, wszyscy oboje, tacy jak wszyscy inni, jak osoby, które mają z nami do czynienia na co dzień i nie wznosić się, że tak powiem, ponad tych ludzi, którzy z nami współpracują albo którzy nas zaczepiają. To jest coś nowego, no to jest coś dziwnego trochę, no nie będę ukrywać.
Ja wychodzę z założenia, że powiedzmy tam w tej branży troszkę dłużej jestem, bo pierwszy raz wystartowałem w 2008 roku. Miałem początek taki bardzo dobry, jako junior radziłem sobie super, tak, tam pierwszy sezon od razu miałem brąz na świecie i tak dalej. Później był moment, że zacząłem słabo sobie radzić jako zawodnik, więc jakby przeżyłem moment, że miałem taki wzlot i ogromne zainteresowanie w branży. Przeżyłem upadek, że było zainteresowanie bardzo niskie i to też dało jakby, powiedzmy do myślenia, tu Sylwia wychodzi z tego samego założenia, że dzisiaj jest tak, a jutro może będzie na odwrót, więc wolimy być cały czas sobą, że na wypadek czy wypadek. Po prostu dzisiaj jakaś tam popularność powiedzmy jest, a jutro może być jej nie być, więc po prostu nie przywiązujemy do niej uwagi po to, żeby później się nie rozczarować. Chcemy po prostu być dalej normalnie sobą.
No super, myślę, że takie zdrowe i dobre podejście. Też tak nawiązując do tego, Sylwia, miałaś może jakiegoś takiego fana, który był może czasem zbyt natarczywy? Zdarzyła się taka sytuacja?
No bez hardcore'ów.
<laughs> Myślę, że mąż ich eliminuje na starcie, <laughs> także nie ma jakichś tam problemów, jeżeli chodzi o to. Nie, raczej się nie zdarzyły jakieś tam hardkorowe sytuacje. Czasami ktoś pisze jakieś tam dziwne wiadomości, które nie wiem, czy być zaskoczoną, czy się śmiać z tego. No, myślę, że bez tragedii.
A dobra, to jak tu Akop może gdzieś zniknie z pola widzenia, to będziesz miała pierwszego takiego fana. Dobra, no to będzie na tyle, nie będziemy przedłużać, tutaj dużo ludzi na was czeka, jesteście bardzo rozchwytywani. Dzięki wielkie, miło było poznać, trzymajcie się.
Dzięki.
Dziękujemy.
Dobra, witamy wszystkich fanów 6pak TV. Zapraszamy do lajkowania.
Komentowania.
Udostępnianie.
Subskrybowania.
Hejto!
Jeszcze raz.